Mimo trudności związanych z epidemią koronawirusa na budowie Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego na Bielanach trwają prace wykończeniowe i montaż specjalistycznego sprzętu. W kwietniu na budowie pracuje mniej pracowników, ale roboty postępują.
Te prace idą wolniej, niż byśmy tego chcieli, wolniej niż pracował generalny wykonawca przed pandemią. Są opóźnienia również w przepływie ludzi, fachowców branżowych w danej dziedzinie. Nie mówię już oczywiście, bo to jest oczywiste, dostawa materiałów. Każdy przedsiębiorca cierpi na niedobór pracowników, w związku z tym i ta branża budowlana, i materiały, czy wytwórczość tych materiałów również podlega opóźnieniu.
Obecnie w dobie koronawirusa wyjątkowego znaczenia nabiera centralna sterylizatornia szpitala. Zostały już zamontowane maszyny i urządzenia o dużych gabarytach przeznaczone do dezynfekcji i sterylizacji wyposażenia szpitalnego.
Tam mamy już zakupiony najnowszej generacji sprzęt, który jest właściwie zamontowany i w tej chwili wstrzymane zostały teoretycznie prace, bo już to, co można było zrobić na ten moment, to jest zrobione. Czekamy teraz tak naprawdę na uruchomienie w postaci szkoleń, które będą mogły się odbyć oczywiście później, ale jest w tej chwili kolejne przetargi robione na doposażenie tych dezynfektorni i to jest takie miejsce, które na dzisiaj faktycznie wymaga bardzo dużego skupienia i uwagi, żeby działało wszystko prawidłowo. Cały ten proces, który się tam będzie odbywał, jest jakby od małego narzędzia, który jest w sterylizatorni i tam są te sterylizatory i parowe, i plazmowe. Natomiast przede wszystkim tam chodzi o bezpieczeństwo i personelu, i pacjentów, ponieważ tak jak powiedziałam, jest to najwyższej generacji sprzęt, czym się też charakteryzuje? Tym, że na przykład nie ma wstępnej obróbki, czyli jeżeli z bloku operacyjnego wyjeżdżają jakby skażone narzędzia, to one nie podlegają wstępnej obróbce i też jest to ekologiczne rozwiązanie i ekonomiczne, bo nie używamy chemii, tylko to jest wszystko w taki sposób zabezpieczone, że bezpośrednio już trafia do maszyn, czyli bez tak zwanej obróbki wstępnej. No i a ekologia w tym wypadku, no to tak jak powiedziałam, chemia, ale też jest specjalny dobór do danej myjni ilości na przykład wody. W zależności od załadowania danej myjni mamy też po prostu odpowiednią ilość poboru wody.
To jest centralna sterylizatornia, czyli centralne miejsce do sterylizacji wszystkiego, co trzeba wysterylizować w szpitalu. Począwszy od narzędzi chirurgicznych, poprzez dzianiny, odzież itd., itd. To jest specjalistyczny, bardzo skomplikowany proces sterylizacji, wymagający szeregu urządzeń, jak autoklawy plazmowe, parowe, szafy przelotowe, myjki dezynfekcyjne, różnego rodzaju takie elementy dość duże, które składają się na cały ciąg technologiczny procesu sterylizacji i dezynfekcji. Cały ten proces jest skomputeryzowany, to jest bardzo istotna sprawa, gdzie w każdym momencie poprzez czytniki kodów paskowych dany produkt podlegający sterylizacji, myciu czy innej obróbce czyszczenia, nazwijmy to tak, będzie w systemie komputerowym zaewidencjonowany. Lokalizacja centralnej sterylizacji nie jest przypadkowa. W budynku 510 na ostatnim piętrze znajduje się centralny blok operacyjny, z którego windami brudnymi będą zjeżdżały bezpośrednio do centralnej sterylizatorni narzędzia chirurgiczne, które będą bezpośrednio podlegały sterylizacji. I po tym procesie do bloku operacyjnego wrócą również windą, ale już stroną czystą. Pozostałe elementy czy pozostałe materiały do sterylizacji będą zwożone specjalnymi wózkami, kontenerami zamkniętymi i również tam będą podlegały procesowi sterylizacji.
Znajdujemy się w piwnicy budynku głównego 510, w jednej z części centralnej sterylizatorni, a właściwie w samym środku myjni. Po jednej stronie i po drugiej stronie mamy właśnie myjnię do dużych elementów.
w które będą właśnie czyszczone wózki, materace, właśnie takie większe elementy w szpitalu. Jest to bardzo skomplikowana część obiektu. Technologicznie to wygląda tak, że mamy windę brudną i windę czystą. No, z windy brudnej, z poziomów wyższych, czyli z OJOM-u, z SOR-u, z bloku operacyjnego, no, będą zjeżdżać wszystkie elementy, które są do czyszczenia. Druga winda czysta będzie wywozić to z powrotem właśnie na oddziały, już po sterylizacji i dezynfekcji. Tak właściwie można powiedzieć, że cała centralna sterylizatornia to jest proces technologiczny. Mamy część brudną, gdzie przyjeżdża materiał, czyścimy to w myjniach, później jest to dalej jeszcze sterylizowane w urządzeniach, w sterylizatorze plazmowym i parowym. Jesteśmy teraz w drugiej części sterylizatorni, w której będą myte mniejsze elementy, właśnie głównie z bloku operacyjnego, te brudne, które są no, do czyszczenia. Mamy część czystą, w której jesteśmy, środkowa część czysta, można powiedzieć, za Państwem jest część brudna i właśnie tutaj za Państwem stoją zabudowane myjnie, które będą wstępnie czyścić wszystkie te materiały. Dalej przechodzi to do części czystej i do właśnie dezynfektorni, w której będą no, dezynfekowane te wszystkie elementy. Również plazmowo, gdzie jest wymagana niska temperatura przy pomocy gazu. W razie czego jest wiele pomieszczeń, które mogą służyć do ręcznego mycia wszystkich elementów, gdyby właśnie zawiodła technika.
Spacerując po budowie można zauważyć, że gotowy jest już budynek administracyjny, a ostatnie prace trwają w oddziałach szpitala zakaźnego i poradni specjalistycznych.
Budynek administracyjny 520 w bieżącym tygodniu przekazujemy inwestorowi. Budynek zakończony po odbiorach. Budynek zakaźny 530 w trakcie, praktycznie skończony, w trakcie odbiorów przez służby, Straż, Sanepid i PIMP. Jeśli chodzi o budynek główny 510, to główne prace są skupione w tej chwili na bloku operacyjnym i na kardiologii na parterze. Natomiast budynek 540, oddziały psychiatryczne, właściwie wykańczamy na wszystkich kondygnacjach, ale to już jest wykończenie drzwi, malowanie, sufity, instalacje. Jeśli chodzi o infrastrukturę zewnętrzną, to kończymy główny ciąg pieszojezdny do szpitala z ulicy Świętego Józefa i dalej prace drogowe przeniosą się chyba na główny parking, gdzie mamy biura budowy.
No i też mocno zaawansowana jest zieleń, zagospodarowanie terenu. Drogi praktycznie mamy skończone prawie wszystkie. Zostało do dokończenia główny wjazd i miejsce, gdzie jest stare prosektorium. To też niedługo będziemy robić. Właśnie ukończyliśmy konstrukcję łącznika między 510 a 540 za nami. W tej chwili będzie on wykańczany, obkładany elewacją, dach, posadzki. No będzie kończony.
Koszt modernizacji i rozbudowy Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego na Bielanach to 560 milionów złotych, z czego 200 milionów przeznaczonych jest na zakup specjalistycznego sprzętu. Na budżet tego nowoczesnego, samowystarczalnego kompleksu szpitalnego ze starannie zaplanowanym modułem ratunkowo-zabiegowym i układem komunikacyjnym oraz najnowszej generacji rozwiązaniami funkcjonalnymi składają się środki z kredytu pomocowego Europejskiego Banku Inwestycyjnego oraz pieniądze z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego, a także środki własne szpitala i samorządu województwa. Do tego dochodzą także środki z Europejskiego Funduszu Inwestycji Strategicznych, tzw. Planu Junckera.